Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i w związku ze Światowym Dniem Prędkości obchodzonym w tym tygodniu zadałem parę pytań mieszkańcom Inowrocławia odnośnie prędkości w terenie zabudowanym, na autostradzie i na drodze ekspresowej. Czy odpowiedzieli poprawnie? Oglądajcie koniecznie. Ile wynosi dozwolona prędkość na terenie zabudowanym?
Pie- pięćdziesiąt na godzinę.
A na autostradzie?
Do stu czterdziestu.
Na pewno?
Było sto trzydzieści plus sto dziesięć, ale tam chyba sto, sto trzydzieści jest taka prędkość we, we, według przepisów.
A na ekspresówce?
sto dziesięć.
pięćdziesiąt na godzinę.
A na autostradzie?
sto czterdzieści.
Na pewno?
Na pewno.
A na drodze ekspresowej?
sto dziesięć, sto, sto dziesięć.
Ile wynosi dozwolona prędkość w terenie zabudowanym?
pięćdziesiąt na godzinę.
A na autostradzie?
Ro- właśnie robię prawo jazdy. Eee, dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia.
A na drodze ekspresowej?
dziewięćdziesiąt, o. A na... No. A na autostradzie sto dwadzieścia.
sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Na pewno?
Tak mi się wydaje.
A na autostradzie?
Na autostradzie? Hmm, nie wiem, z, z, ze sto pięćdziesiąt?
A na drodze ekspresowej?
Aha, to tu sto pięćdziesiąt. Na autostradzie nie mam. Bez limitu chyba, nie wiem.
Ile wynosi prędkość na terenie zabudowanym?
pięćdziesiąt.
A na autostradzie?
sto czterdzieści.
Na pewno?
sto dwadzieścia.
A na drodze ekspresowej?
sto dziesięć.
pięćdziesiąt.
A na autostradzie?
sto czterdzieści.
A na ekspresówce?
sto dwadzieścia.
Na pewno?
sto trzydzieści.
Ile wynosi średnia prędkość na terenie zabudowanym?
pięćdziesiąt.
A na, a na autostradzie?
sto czterdzieści.
Na pewno?
Mi się wydaje.
A na drodze ekspresowej?
sto dziesięć.
pięćdziesiąt.
A na autostradzie?
dwieście trzydzieści.
A na drodze ekspresowej?
siedemdziesiąt.
A wy znacie odpowiedzi na te pytania? No i czy mamy jakichś kierowców wśród komentujących i obserwujących? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema.